Znajdujemy się właśnie na słynnych Stockyards tutaj w Fort Worth.
Come on, hip, hip.
Tyłek szopa. Jakby co, popchnę Pawła, żeby jego zeżarł. Czy to jest żółw? Tam po drugiej stronie takie szare. Z tego okna strzelał. Ci ludzie, którzy okradają, mają nawet taki sprzęt. Trochę planowaliśmy naszą podróż tak, żeby zobaczyć. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Wybaczcie moje nieogarnięcie, dopiero co dojechaliśmy do Fort Worth, skąd będziecie mogli oglądać dzisiejszego vloga, stąd i z Dallas, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo blisko. I trzeba się jeszcze ogarnąć, zanim wyjdziemy z hotelu, ale zanim wyjdziemy, to może mały room tour. Tada! Pokój jest bardzo duży. Najpierw pokażę Wam sam pokój. Biurko, e, ogromne łóżko i telewizor. Tam mamy piękny widok, zaraz Wam go pokażę. Ale to nie wszystko, bo tutaj mamy część dzienną, gdzie mamy kanapę, fotel i drugi telewizor. <laughs> Także naprawdę jest to bardzo duży pokój. Widok mamy na inne budynki i trochę na miasto. Tędy mogę przejść i pokazać Wam łóżko w całej okazałości. No, moim zdaniem naprawdę super. Nie ma, że jesteśmy zmęczeni. Zanim udamy się dzisiaj na kolację, to idziemy jeszcze na spacer po Fort Worth. I plan jest taki, żeby dzisiaj wybrać się do Water Garden. Widziałam zdjęcia na Google Mapsie i mega mi się to podoba. Więc pomyślałam, że fajnie będzie to zobaczyć właśnie wieczorem, a nie w ciągu dnia, ponieważ powinno być fajnie podświetlone. No zobaczymy. Okazuje się, że te Water Gardens to jest w ogóle cały duży park. Tutaj mamy stawik. Mamy już wejście do głównej atrakcji, której szukałam. Pomiędzy drzewkami. Myślę, że fajnie tutaj przyjść w dzień, ale w dzień są ludzie. Teraz nie mamy tutaj praktycznie nikogo, w sensie jedną osobę spotkaliśmy. I będziemy to podziwiać zupełnie sami. A to jest taka wielka fontanna tarasowa, która idzie tutaj w dół i można po niej spacerować. No moim zdaniem ekstra to wygląda.
Trochę nam się zmokło, jak podeszliśmy pod samą fontannę, ale naprawdę spoko to wygląda. Wyobrażam sobie, że w dzień też, także jak będziecie tutaj gdzieś w tej okolicy w dzień, to też jak najbardziej tam podejdźcie. Bardzo ciepło. W ogóle podczas tego pobytu w Teksasie krótkiego póki co mieliśmy naprawdę już chyba każdą możliwą pogodę. No śnieg jeszcze nie padał, <laughs> ale prawie tornado, deszcz, słońce, cztery stopnie, prawie czterdzieści stopni. No dzisiaj mamy totalną duchotę, ale jutro podobno ma być trochę lżejsza pogoda, więc będzie się lepiej zwiedzać. A teraz no idziemy już w końcu jeść. Taki malutek, misiu, uważaj! Znajdujemy się właśnie na słynnych Stockyards tutaj w Fort Worth. To jest taki historyczny fragment miasta. I tutaj za półtorej godziny około będą przechadzały się krowy, słynne krowy z wielkimi rogami. To tutaj znajdują się super sklepy klimatyczne, no wiadomo, taki trochę tourist trap, no nie oszukujmy się, ale pomimo tego myślę, że i tak będzie fajnie. Dodatkowo tutaj są sklepy z kowbojkami, a jeżeli obserwujecie mojego Instagrama, to możecie wiedzieć, że ja takie kowbojki planuję sobie w Teksasie kupić, więc myślę, że po sklepach trochę też pochodzimy. Także zapraszam Was na zwiedzanie Stockyards. W ogóle za mną chyba jest znak. O! Jest znak, jest znak. A. Są nawet kowbojki Louis Vuitton. No to już jest trochę beka. Ale patrzcie, jakie tu są kolory, jakie wzory, o ludzie. Przeciętne tutaj z tych y, rzędów kosztują dwieście pięćdziesiąt dolarów w górę, za pięćset też widziałam, a te Louis Vuitton kosztują dwa i pół tysiąca, dwa i pół tysiąca. Byliśmy w sklepie z pamiątkami bardziej, tutaj jest taki sklep, który jest konkretnie z butami, więc, więc idę polować tutaj. Jesteśmy w sklepie z ręcznie robionymi butami. One wszystkie są ręcznie robione. Tutaj mnóstwo ludzi, znaczy mnóstwo, z trzech panów robi je ręcznie w różnych kątach tego sklepu. I pan powiedział, że nieważne, które zobaczę, im się spodobają, ponieważ to nie jest istotne, czy to męskie, czy damskie, bo one wszystkie robią tutaj sami i po prostu musi pasować rozmiar. Na przykład te wiadomo, że nie będą na mnie.
Można tutaj kupić kapelusze za trzysta pięćdziesiąt dolarów i do nich futerały, żeby przenosić je i nie niszczyć. Ale zmieniamy sklep, bo tutaj wszystko jest super drogie, a buty kosztują dziewięćset dolców, więc, więc no nie. Poważnie rozważam te buty kupione, tanio nie było, ale dostaliśmy jeszcze do tego wodę i piwko na odchodne, więc bardzo sympatycznie. Pani powiedziała, że dopóki jesteśmy tutaj na tych uliczkach e, i Paweł ma to piwo w ubranku, to może je pić tutaj. Nie musi e, go chować, ani, ani się chować, więc jest dobrze, nie będzie żadnych kłopotów, bo jak wiecie, w Stanach nie wolno pić alkoholu publicznie. Ale widać, ta ulica rządzi się swoimi prawami. Czekamy na krowy, za chwilę mają przejść o jedenastej trzydzieści. Pan policjant powiedział mi, że to jest najlepsze miejsce do obserwowania tego.
Before we get started, I'm always curious where people are from. So if you're from Fort Worth, give me a big yeehaw. There's about eight of us. That isn't bad, is it? Okay. How about another city from the great state of Texas? Give me a yeehaw. Well, let's keep going. How about another state? Give me a yeehaw. All right.
Krówki ruszyły, nie mogę się doczekać, jak przyjdą tutaj bliżej. Podobno nie będzie ich za dużo, ale cieszę się, że je zobaczymy tak z bliska, bo na polach trochę widzieliśmy, ale no dosyć daleko, więc wiecie jak jest. Jak jeszcze raz ktoś mi napisze, że szwajcarskie krowy mają przerąbane, bo mają wielkie, ciężkie dzwony, to ja wyślę mu ten film, żeby mógł zobaczyć, jak ciężkie i ogromne rogi mają te krowy tutaj. To jest kosmos. Jak oni w ogóle... Czy to jest naturalne, czy oni to wyhodowali? Muszę to doczytać, bo to jest kosmos. To jest kosmos.
Miałam mieszane uczucia, zanim tutaj przyszliśmy, bo opinie były różne. Jedni mówili, że to jest przereklamowane i że generalnie to jest takie typowo, pod, no wiadomo, to jest pod turystów, ale że jest przereklamowane, bo tych, tych krów jest bardzo mało, a innym znowu się bardzo podobało. Jest fajny klimat, ludzie są super mili, nawet biorąc pod uwagę to, że mają tutaj dużo turystów i mogliby być nimi znudzeni, to są super, sympatyczni, pomocni. Mm, także naprawdę spoko. Sam pokaz też fajny, no te krowy po prostu sobie idą, więc jakby nie jest to dla nich w żaden sposób męczące. A można się bardzo z bliska przyjrzeć tym wielkim rogom. Teraz pan idzie tam na walking tour, bo o dwunastej można jeszcze pójść na takie oprowadzanie po tym miejscu. Raczej się nie wybierzemy, ale, ale kto wie, zaraz zobaczycie. W każdym razie jest taka opcja, że można jeszcze po tym się przejść na zwiedzanie z przewodnikiem. Paweł mówi, że to nie będzie pasować do mojego pokoju. <laughs> A tak poważnie to zobaczcie, to jest moja dłoń, jakie to jest wszystko wielkie, ogromne są te rogi. I normalnie można sobie kupić, czy to jest pówka? Takie trochę straszne to jest. Tyłek szopa. Tyłek szopa super, a to jest tyłek jakiejś sarny chyba. Jak się tutaj wybierałam, to byłam przekonana, że coś tam się wydarzyło. To byłam przekonana, że spędzimy tutaj dosłownie godzinkę, tymczasem już jesteśmy tutaj parę godzin i naprawdę jest co tutaj robić. Jest jakieś muzeum, można sobie pozwiedzać, porobić jakieś zakupki, kupić pamiątki. Ceny nie są naprawdę straszne względem innych miejsc, więc to jest, to jest ciekawe. Teraz szukamy czegoś do jedzenia. Pani, którą tutaj poznaliśmy, poleciła nam miejsce, które jest jakieś cztery kilometry stąd i podobno jest tam świetne taco, więc być może się tam wybierzemy, bo trzeba ufać ludziom, którzy tutaj jedzą na co dzień, co nie? No i się znają. <laughs> Mam jeszcze takie przemyślenie, że jakbyśmy byli tutaj latem, to by mi się bardzo nie podobało, bo byłoby zbyt upalnie i też te zapachy, które tutaj mamy, byłyby bardziej wyczuwalne. Ja pomimo tego, że nadal mam bardzo, znaczy bardzo, no już trochę jeszcze upośledzony węch i smak, to czuję coraz więcej i tutaj czuć zapach takiej, wiecie, skóry, no ta skóra ma specyficzny zapach y, krowia, taka, wiecie, obrobiona, te buty, te, te wszystkie dywany i w ogóle wszystko. Także czuć ten zapach tutaj mocno. E, także wydaje mi się, że latem bym się tutaj trochę męczyła, ale teraz jest spoko. Paweł y, stwierdził, że pójdziemy do miejsca, które też ta pani polecała, ale jest bliżej, bo można tam dojść piechotą, nie trzeba niczym jechać.
Tutaj jest też sporo hoteli i to nie jakichś takich, wiecie, westernowych, tylko po prostu jest Hyatt na przykład. Tutaj jakiś kolejny hotel, ale powiem wam szczerze, że moim zdaniem lepiej jest zatrzymać się tak jak my w downtown albo gdzieś po jakiejś innej stronie miasta, a tutaj w tę taką turboturystyczną część po prostu sobie przyjechać na zwiedzanie, bo no wtedy macie takie, wiecie, pełne doświadczenie, widzicie więcej niż tylko tę turystyczną część miasta i wydaje mi się, że to jest po prostu fajniejsze. Znaleźliśmy polecane miejsce, trzeba zdecydowanie odejść od tej części turystyczno-historycznej. Jak widzicie, jesteśmy po prostu przy drodze. Jest i menu. Możecie sobie zobaczyć ceny i co tutaj jest. Kto chce sobie może zrobić stop klatkę. W środku wygląda to tak trochę stołówkowo, ale jest bardzo dużo ludzi, więc zapowiada się, że będzie smaczne. Przepyszne jedzonko i naprawdę dobre ceny. To, co widzieliście na moim talerzu, kosztowało dziesięć dolarów. Także no polecam to miejsce zdecydowanie. Trzeba trochę odejść od tego ym, historycznego miejsca turystycznego, ale naprawdę, naprawdę warto. Przyjechaliśmy właśnie do czegoś, co nazywa się Fort Worth Nature Center and Refuge. Tutaj macie piękne logo. Dostaliśmy mapkę, jak widać. I tutaj można zrobić też kilka, mm, kilka wędrówek, jest kilka ścieżek. Można y, sobie pospacerować i można zobaczyć dzikie zwierzęta, które sobie tutaj żyją. No tak jakby żyły na wolności, tak? One są odratowane, one tutaj sobie funkcjonują normalnie i podobno są aligatory. Ja już widzę, że są różnego rodzaju y, zwierzaki, które mogą być ciekawe. Są bizony, ale niestety ta część jest teraz zamknięta z tego, co widzę. Także y, idziemy jeszcze do centrum tutaj dla odwiedzających, żeby dowiedzieć się trochę więcej. A później ruszamy na jeden ze szlaków. Myślę, że jednym, który zrobimy, jednym z tych, które zrobimy, będzie na pewno szlak tutaj na wyspę i po tej wyspie można pochodzić. On nie jest długi, ma około dwa kilometry, także różne szlaki można sobie zrobić kilka i na pewno sporo zwierzaków zobaczyć. Ale one żyją tutaj jak na wolności, więc trzeba uważać i patrzeć pod nogi, no żeby, wiecie, im nic nie zrobić, albo żeby one nie zrobiły nic nam. Chodźcie, w ogóle trzydzieści stopni, masakra. Pełno tu takich stworów. Przepiękne są. Cztery teraz widzicie. Są tabliczki informacyjne i tutaj widać e, miejsce, które my chcemy obejść tutaj. Macie wszystkie informacje. Także lecimy na szlak. Mam nadzieję, że mnie nie zeżre żaden aligator. Jakby co, popchnę Pawła, żeby jego zeżarł.
Pamiętam, jak byliśmy na Kubie, pływaliśmy tam po rzece łódką z Jesusem i on kazał nam wkładać rękę do wody, żeby zobaczyć, jaka woda jest ciepła. A teraz sobie myślę, że skoro podawali tam do jedzenia steki z krokodyla, to pewnie te krokodyle tam też były. Ale jakoś nie myślało się o tym w ten sposób. Nie spotkaliśmy żółwi, ale to tak naprawdę może nie być sezon na żółwie. Ja nie sprawdziłam, na co jest sezon, bo po prostu przyjechaliśmy sobie tutaj pochodzić i jest fajnie. I to jest najważniejsze. E, przepięknie, wspaniałe miejsce na spacer, naprawdę. Sarenki wszędzie wokół, no bajkowo po prostu. Także... Czy to jest żółw? Tam, po drugiej stronie. Ej, my tu śmieszkujemy, ale mamy aligatora. Nie wierzę. Patrzcie tutaj, widzicie? Tu, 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 kurczę. No na samym środku jest aligator. Ale odjazd, ale mi się podoba. Ej, uciekajcie stąd, to jest aligator. No trochę daleko, ale to dlatego, że po prostu on jest po drugiej stronie rzeczki. Tutaj widzicie, stoimy my i on jest po prostu po drugiej stronie rzeki. Nie wiem, ile to może być metrów. Mam nadzieję, że się nagle nie zerwie i nie przyjdzie nas zeżreć. Ale się mega jaram, że udało się zobaczyć aligatora. Spakowani, ogarnięci, czekamy na kluczyki do auta i w drogę. Ale zanim pojedziemy do kolejnego punktu, to zwiedzimy jeszcze dzisiaj Dallas.
Ilość poziomów tutaj zdecydowanie robi wrażenie. I jako ciekawostkę dodam Wam, że teraz po lewej stronie tutaj idzie ekspresowa, yy, ekspresowa droga i można dodatkowo zapłacić i po prostu wtedy jechać tą szybszą yy, linią. Także jak ktoś chce, to może. Podejrzewam, że to jest fajne, jak na przykład są korki, się dojeżdża tutaj do pracy czy coś. My mamy czas, więc na spokojnie jedziemy sobie tą yy, wolniejszą, która jak widać tak jest całkiem szybka, więc, więc spoko. Właśnie mijaliśmy znaki i wyobraźcie sobie, że na tej naszej drodze jest limit siedemdziesiąt mil na godzinę, a na ekspresowej jest limit siedemdziesiąt pięć. Więc nie dość, że jest mniej ludzi, to jeszcze jedzie się po niej szybciej. Więc ma sens, że nazywa się ekspresowa w sumie, jak teraz o tym myślę, ale wiecie, o co chodzi. Myślę, że to ciekawe, bo u nas takich nie ma. E, przynajmniej nie kojarzę, żeby coś takiego było. Zanim mgła się trochę podniesie, a mam nadzieję, że to zrobi, to lecimy jeszcze na śniadanie, bo nic dzisiaj nie jedliśmy. Także zabieram Was do kawiarni, którą znalazłam przy moście, z którego rewelacyjnie widać downtown w Dallas. Więc mam nadzieję, że y, się trochę rozpogodzi i faktycznie ten widok będzie przepetarda. Tam jest most, a obok most dla samochodów, a obok jest most dla pieszych, z którego właśnie można zrobić fajne zdjęcia i fajnie podziwiać w ogóle te widoki tam. Zaraz przy parkingu jest taka informacja, żeby zamknąć samochód, zabrać z niego, e, zabrać kluczyki od niego i e, ukryć swoje rzeczy. No i my tak też zrobiliśmy. Oczywiście no nie możemy toreb jakichś tam większych wziąć ze sobą, więc zostawiamy je w aucie. Ale oczywiście najważniejsze rzeczy mamy w plecakach. Niemniej trochę to jest straszne, że muszą to o tym pisać, no ale Dallas, więc... Wiecie, takie znaki są dość powszechne na przykład w Kalifornii. Widzieliśmy je już wcześniej, ale przyznam, że pierwszy raz widzieliśmy je w Teksasie. E, oczywiście w Szwajcarii nawet się zdarzają, bardzo rzadko, ale się zdarzają. No teraz niestety wszędzie trzeba uważać. A, a dodam jeszcze taką ciekawostkę, że Paweł raz został okradziony w Kalifornii. Parę lat temu, nie? To było. E, ukradli mu plecak z samochodu, który był też schowany z tyłu. No i w tym plecaku był laptop, więc pamiętam, że taka sytuacja miała miejsce, także mam nadzieję, że dzisiaj nam się to nie przydarzy, bo też jest mój laptop tam z tyłu, wiecie, no nie będę nosić tego wszystkiego ze sobą, to jest ciężkie jednak. Jesteśmy właśnie nad Trinity River, która płynęła też przez Fort Worth i tutaj z tyłu macie e, Margaret Hunt Hill Bridge, tak to się nazywa, jak dobrze pamiętam. E, ten piękny biały most klimatyczny. Tutaj jest drugi most, po którym można się przespacerować na drugą stronę, całkiem w stronę downtown. Jak widzicie, widok stąd jest naprawdę świetny. No my mamy też taką szarą pogodę, że wszystko jest trochę szare.
Ale myślę, że w słoneczny dzień naprawdę tutaj można świetne zrobić zdjęcia, też słońce pięknie się odbija od tych wieżowców. No jest klimat, a to downtown jest zdecydowanie większe od tego Fort Worth. No Dallas jest większe, więc yy, widać, widać. Paweł mi właśnie tutaj opowiada, że yy, kiedy go okradli wtedy w Kalifornii, to rozmawiał z ludźmi, którzy tam mieszkają i oni powiedzieli, że ci ludzie, którzy okradają, mają nawet taki sprzęt, którym są w stanie stwierdzić, czy w którymś bagażniku jest jakiś laptop. Nie wiem, czy to po jakimś polu magnetycznym, czy czym to wykrywa, ale oni są w stanie poznać, wiedzą gdzie się włamać, więc kurczę no. E, złodzieje są coraz bardziej e, sprytni. Trzeba uważać na swoje rzeczy. Ja absolutnie nie chcę mówić, że w Stanach wszędzie tak jest, bo, bo nie, ale no słuchajcie, duże miasto po prostu. Wszędzie w dużych miastach, w Barcelonie też trzeba uważać. Moich znajomych okradli w Barcelonie, więc sami rozumiecie. Dokumenty, najważniejsze rzeczy, jakieś leki, jak bierzecie, zawsze miejcie przy sobie. Ten most do spacerów jest bardzo szeroki i dużo się na nim dzieje. Jest dużo miejsc do siedzenia, dużo miejsc do robienia fotek. Także jestem całkiem zaskoczona, jak to wygląda. Naprawdę spoko. Jak jest dobra pogoda, to możecie tutaj sobie zaplanować więcej czasu i przespacerować się wzdłuż tej rzeki, bo tutaj jest mnóstwo naprawdę fajnych terenów spacerowych. Obok mostu jest mnóstwo fajnych knajpek, także naprawdę można spędzić tutaj i pół dnia i będzie co robić. No szkoda, że nie mamy czasu tak naprawdę na przejście całkiem na drugą stronę. No z drugiej strony ta pogoda dzisiaj jest taka, że nie zachęca. Natomiast myślę, że bardzo, bardzo fajne miejsce do odwiedzenia. Tutaj znajduje się słynne The Sixth Floor Museum, do którego co prawda my się nie udajemy, ale to jest muzeum, które znajduje się w miejscu, w którym stał zabójca Kennedy'ego, kiedy do niego strzelał. I jeżeli macie ochotę, to oczywiście można je odwiedzić, ale my uznaliśmy, że nie jest to dla nas na tyle interesujące, tym bardziej, że z tego co się orientowałam, to w środku znajdują się głównie rzeczy takie jak yy, jakieś rzeczy mówiące o yy, teoriach spiskowych, trochę o samym Kennedym, trochę o tym zabójcy, więc dla nas nie jest to ciekawe. Ale za moment udamy się w miejsce, w którym Kennedy został zastrzelony, bo to miejsce jest zaznaczone na jezdni znaczkiem X, więc chodźcie z nami.
Trochę ruchliwa droga, ale mam nadzieję, że pomimo tego będziecie mnie dobrze słyszeć. Tutaj mamy zaznaczone to miejsce na jezdni. Z tego okna strzelał. Tutaj widzicie to okno. Albo i nie widzicie, bo nie ma ostrości. Ale to jest właśnie to miejsce. O, teraz widzicie. Ja wam tylko przypomnę, że Teksas jest dwa razy większy niż Polska. Teksas jest naprawdę ogromny i tak naprawdę trochę planowaliśmy naszą podróż tak, żeby zobaczyć trochę taki biało-żółty jak yy, ten nasz pociąg lokalny na kolejach dolnośląskich. <laughs> Więc tak, Teksas jest dwa razy większy niż Polska i trochę planowaliśmy naszą podróż tak, żeby zobaczyć yy, jak najwięcej miejsc, które nas, nas interesują. Oczywiście nie zobaczymy ich wszystkich, bo jest to fizycznie niemożliwe, więc musieliśmy jakoś okroić te, te miejsca, no i właśnie wybierać, czy zatrzymamy się w Dallas, czy zatrzymamy się w Fort Worth. Mieliśmy też w planach Corpus Christi na noc, ale tutaj ludzie nam powiedzieli, że to nie jest najlepsze miejsce na zostanie na noc i że lepiej na przykład zatrzymać się na dłużej w San Antonio. No więc tak też zrobimy. Trochę to wszystko też na miejscu zmodyfikowaliśmy, bo nie bukowaliśmy za bardzo noclegów wcześniej. Dlaczego wybraliśmy Fort Worth, a nie Dallas? Po prostu nam wydało się to bardziej interesujące pod kątem naszych zainteresowań, pod kątem tego, co my chcieliśmy zwiedzić. I mówiąc szczerze, cieszę się, że tak zrobiliśmy, bo Dallas jest bardzo głośne, jest dużo większe, jest takie bardziej przytłaczające, przynajmniej dla mnie. Natomiast Fort Worth było takie nadal duże miasto, nadal ma downtown i taki fajny klimat, ale jednak jest takie trochę bardziej przyjazne moim zdaniem. Także ja się bardzo cieszę z tego wyboru. Natomiast Dallas jest, wydaje mi się, mniej ciekawe, może właśnie pod kątem naszym i naszych zainteresowań, ale ma jakieś tam muzea, więc jeżeli to was interesuje, to to jest nawet Muzeum Holokaustu, no jest to muzeum właśnie mm, odnośnie tego zabójstwa Kennedy'ego. Jest tutaj naprawdę dużo rzeczy, jest taka wieża widokowa, na którą można też wjechać, dużo knajpek fajnych, dużo się tutaj po prostu dzieje. Ale moim zdaniem Fort Worth jest po prostu bardziej przyjazne i ja od niego czuję lepszy klimat, no. Więc cieszę się, że tak właśnie wybraliśmy.
Idziemy już do samochodu i kierujemy się w stronę Austin, także ja się będę już z wami żegnać i widzimy się w następnym vlogu już w Austin. Tam zostajemy na aż trzy noce, także szykuje się dużo ciekawych rzeczy. Zapraszam was już teraz do tego vloga. Nadrabiajcie również wcześniejsze z przylotu i z College Station, z Lubbock, z Amarillo. Dużo się działo, dużo różnorodności bardzo daje nam ten Teksas, więc polecam pooglądać poprzednie vlogi i kolejne już teraz też polecam. Do zobaczenia niebawem. Cześć!